Uwaga, ten film zawiera dużą ilość spoilerów do każdego chapteru Deltarune, więc jeśli jeszcze nie przeszedłeś, nie obejrzałeś wszystkich chapterów, zrób to i dopiero wróć do tego filmu, bo inaczej dorwie cię wielki papajr!
I do Undertale.
Przepowiednia. Jedna z najważniejszych rzeczy w Deltarune, przedstawiona po raz pierwszy w chapterze pierwszym, rozszerzona w chapterze drugim. Przepowiednia Deltarune jest motywem przewodnim w chapterze czwartym, gdzie dostajemy prawie całą przepowiednię poza jej przedostatnią częścią, tajemniczą tragedią, po której świat ma zostać uratowany od wydarzenia zwanego The Roaring. Hej, tutaj Serginal. W tej chwili postaram się dojść do tego, czy może być tragedia, po której oba światy w Deltarune zostaną uratowane. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i uderzyć dzwon z Rootbustera. A ja przejdę już do filmu. Pierwotnie poznajemy przepowiednię w chapterze pierwszym, gdzie, jeśli takową opcję wybraliśmy, opowiada o niej Ralsei. Mamy przedstawione w niej, iż fontanny załamują balans światła i ciemności i mogą one wywołać koniec świata. Wspomniane jest też także, że trzech bohaterów stanie na wysokości zadania, by wygnać tak zwany Angel's Heaven. Bohaterami są oczywiście Kris, Susie i Ralsei. Jednak czy aby na pewno? To będzie materiał na inny film. Wracając, w chapterze drugim mamy wizję wydarzenia zwanego The Roaring. Wiecie, pojawiają się tam tytani i robią rozpierduchę. Z takim obrazem żyliśmy przez te prawie cztery lata, kiedy nie było następnego chapteru i pojawił się chapter trzeci, który pokazał zupełnie nic. Jednak następny chapter całkowicie się skupił na temacie przepowiedni i też dał masę innych przepowiedni, jak na przykład to, że Jockingtonowi wyrośnie broda. Z tych wszystkich przepowiedni jednak skupmy się tutaj na finale głównej przepowiedni Deltarune. And then, when all hope is lost for the tale, the final tragedy unveils. To save the worlds, there's only one way. Only then will the worlds be saved. Jednak co musi się stać, żeby świat został uratowany? Na pierwszą myśl idzie, że któryś z głównych bohaterów Deltarune musi zginąć i gra dosyć mocno sugeruje, że tym, kto ma zginąć, może być Susie. Widzimy to przez czysty strach w oczach Ralsei, kiedy po walce z Tytanem Susie idzie, aby poznać resztę przepowiedni. Susie po zobaczeniu tej części niszczy ją i zaczyna się śmiać. Mówi o tym, że nikt z trójki nie pozwoliłby, aby to się stało. A więc jeśli nikt z trójki by na to nie pozwolił, co mogłoby się stać? Co według przepowiedni ma się stać? Jaka to ma być tragedia? Co trzeba zrobić, żeby uratować świat? Być może chodzi o to, że świat Deltarune, jaki znamy, się skończy, ale nie zostanie on całkowicie zniszczony.
Być może to, co trzeba zrobić, aby uratować oba światy Dark World i Light World, jest dokonać resetu, jak w Undertale. To dosyć ciekawa kwestia, zważywszy na to, że Deltarune nie oferuje opcji resetu, a kasowania zapisów. Widziałem w internecie teorię o tym, że żeby uratować świat Deltarune, trzeba będzie go zapisać, a bardziej save. Zupełnie jak w walce z Asrielem w Undertale. Undertale traktował zapis jako coś ważnego, więc być może Deltarune też będzie szło w taką stronę. Patrząc na fakt, że już zapisy w innych slotach zmieniają grę w minimalnym stopniu. Wracając, Ralsei sugeruje przez to, iż jego pokój w Castletown jest cały pusty. To znaczy najpierw jak do niego wchodzimy, jest cały pusty, bo można przynosić rzeczy do jego pokoju. Mówi, że niby nie ma innego celu do życia niż bycie bohaterem z przepowiedni i jako pomoc dla Lightenerów. Jednak po tym, jak Susie odchodzi w stronę fontanny, aby czekać na Krisa, który ją zamknie, Ralsei mówi coś ciekawego. Przepraszam, Kris, przepraszam, że nie opowiedziałem całej przepowiedni na początku. Po prostu myślałem, że jak powiem coś innego, gdybyśmy zrobili coś innego, gdybyśmy byli wystarczająco mili, być może w czasie, kiedy się tutaj dostaliśmy, zmieniłaby się. Ale nieważne co zrobimy, nasz los jest przesądzony. Nasz los jest przesądzony. Pomijając, że to idealnie wpasowuje się do motywu Your choice does not matter in this world, brzmi to przerażająco. Patrząc na to, że inne przepowiednie z tego chapteru się faktycznie sprawdziły wcześniej czy później, można założyć, że The Roaring to wydarzenie nieuniknione, które prawdopodobnie zobaczymy w którymś z przyszłych chapterów Deltarune. Wracając do teorii o śmierci kogoś z trójki bohaterów. Banish the Angels Heaven. Podczas tego cytatu jest ukazany słup światła, jakby fontanna. Być może to sugeruje, że istnieje przeciwieństwo mrocznych fontan, fontanny światła. Jednak jest to czysta spekulacja i nie ma na to żadnych racjonalnych dowodów. To ja może zadam dosyć oczywiste pytanie. Jaka postać, jako jedyna, o której wiemy, jest w stanie zamykać fontanny? Kris? Nie. Dusza. Dusza jest kluczem do zamykania fontan. Co jeśli tym wydarzeniem, tą tragedią wspomnianą w przepowiedni, jest całkowite poświęcenie duszy, aby trzymała równowagę pomiędzy światami? Tak naprawdę nie wiemy, czym jest dusza w Deltarune, ale jesteśmy raczej pewni, iż wyszła spod stajni doktora W D Gastera.
Tylko że dlaczego mówię o duszy zamiast o Kris? Tą kwestią zajmę się w jednej z przyszłych teorii. Chodzi tutaj też o to, że co by się stało z Kris, jeśli dusza by odeszła na zawsze. Wcześniej w chapterze czwartym, podczas gdy jesteśmy poza ciałem Kris, rozmówca w telefonie właśnie wspomina, że coś się stanie z Kris, jeśli nie będzie miał duszy. Kris wtedy po jakimś czasie umrze? Jak myślę, jeśli to jest prawda, to bardzo dobrze można to porównać do kreskówki Steven Universe. W finale oryginalnego serialu z brzucha Stevena zostaje wyciągnięty jego klejnot, wtedy sam Steven jest słaby i prawdopodobnie gdyby szybko się nie połączył znowu z klejnotem, umarłby, a potem stałby się Sansem. Wydaje mi się, że po prostu to może dobrze ukazać, co by się stało z Kris, jakby nie miał duszy przez dłuższy czas. Z drugiej strony jakoś się to ze sobą nie klei, bo Kris jest w stanie funkcjonować normalnie bez duszy. Widzimy to w tym samym momencie, jeśli wejdziemy duszą do, do kuchni. Kris, który jest bez duszy, jest w stanie idealnie wycelować i walnąć nas butelką. Tak po prostu trafić tak puf, co raczej nie byłoby możliwe, gdyby był osłabiony. Dodatkowo pod koniec czwartego chapteru widzimy, jak on próbuje zasnąć bez duszy. Jedną z ciekawszych rzeczy jest to, iż jedna z nieużytych w chapterze przepowiedni mówi tak. The angel banished will finally meet its desire. Ten cytat może być różnie interpretowany. Jedną z interpretacji jest, może być, że Angel to dusza, czyli tak naprawdę gracz, a jej pragnienie może być uwolnienie Kris spod swoich sideł. Niby ma to sens, zważywszy na fakt, iż w domu Noel musimy wejść pod pacynkę aniołka, aby ukryć się przed Noel i Susie. Wygnanie nieba anioła można zrozumieć jako skończenie gry. Jednak to przeczy teorii o tym, że dusza ma zostać użyta do zamknięcia wspomnianego Angel's Heaven. Uważam jednak, że mamy za mało informacji, by drążyć w ten temat. Ale wiecie co? Może być jeszcze jedna ostatnia opcja, jakie jest rozwiązanie Roaringu. Jest to zezwolić na poświęcenie Undyne i prawdopodobnie większej ilości Lightenerów przez Knighta. Jeszcze raz, w tej samej scenie rozmówca wspomina o poświęceniu policji w przyszłym tygodniu. Być może to jest klucz. Pasowałoby to do tego, iż żaden z bohaterów nie pozwoliłby na to. Osobiście uważam, że to musi być coś o Kris bądź o Ralsei. Poświęcenie Kris jako nosiciela duszy, czy Ralsei po prostu, który nie chce z siebie robić osoby, ponieważ jego los jest przesądzony i prawdopodobnie umrze. A pamiętacie może vessel stworzony na początku chapteru pierwszego, do którego miała trafić pierwotnie dusza? No właśnie. Dlaczego Susie wydaje się mieć swoją własną wolę wyboru? No właśnie. To są pytania na przyszłą teorię, która będzie kontynuować wątek z przepowiedni. Jak na razie ode mnie to wszystko. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i komentarza. Polecam też zobaczyć pierwszą część teorii o The Knightie. Cześć! Da, da, ja też.